Dzień dobry, dobry wieczór. Moje nazwisko Olga Nacka-Kaczmarczyk. Witam na moim kanale RuSMI, czyli Czym żyje Rosja. Pomysł na ten kanał jest de facto odpowiedzią na oczekiwania części moich znajomych, rodziny, którzy często zadawali mi pytanie, co słychać w Federacji Rosyjskiej. Postanowiłam więc stworzyć projekt, w którym dzieliłabym się z Państwem najważniejszymi informacjami, które pojawiają się w rosyjskich serwisach informacyjnych, w rosyjskich mediach internetowych, po to, byście mieli Państwo taki szerszy obraz na to, jak z perspektywy rosyjskiej, rosyjskich mediów wygląda rosyjska polityka wewnętrzna i rosyjska polityka zagraniczna. Dzisiaj jest 28 listopada 2020 roku, sobota, i postanowiłam dzisiejsze wydanie zacząć od takich najważniejszych informacji dotyczących pandemii koronawirusa w Rosji. Zacznę od oficjalnych danych, które są codziennie podawane przez najważniejsze serwisy informacyjne. Jeśli chodzi o statystyki, to od początku pandemii, czyli od marca, w Rosji zachorowało 2,2 miliony ludzi. Dzisiejsza doba, dzisiejszego dnia odnotowano 27 tysięcy zakażeń, a zmarło 510 osób. Minister zdrowia Rosji Michał Muraszko stwierdził, że styczeń i luty będzie okresem masowych szczepień Rosjan przeciwko koronawirusowi. Zaznaczył również, że regionalne szpitale już dostają partię rosyjskiej szczepionki Sputnik V. Ważną informacją, która pojawiła się w kontekście pandemii, było również takie stwierdzenie dotyczące studentów medycyny. Studenci medycyny, którzy pomagają w szpitalach w walce z koronawirusem, na wniosek prezydenta Rosji Władimira Putina otrzymają 10 tysięcy rubli, czyli 493 zł. Warto też dodać, że ponad 1 milion osób od marca 2020 roku zostało ukaranych za nieprzestrzeganie obostrzeń narzucanych społeczeństwu w związku z pandemią koronawirusa. Suma wszystkich kar wyniosła 1,7 miliarda rubli, to jest 83,3 miliona polskich złotych. Stwierdzenie obostrzenia narzucane społeczeństwu jest w pełni adekwatne, bo jak się okazuje, nie dotyczą one elity władzy. Wczoraj, czyli w piątek 27 listopada, gazeta Wiedomosti, to jest gazeta o profilu głównie ekonomicznym, zamieściła odpowiedź sekretarza prasowego Kremla Dmitrija Pieskowa na zarzuty, które pojawiły się u wielu obserwatorów śledzących ostatnią wizytę Władimira Putina do miasta Sarow w obwodzie niżnonowogrodzkim i którzy zauważyli, że Władimir Putin nie przestrzega obostrzeń, nie zachowuje dystansu, nie nosi maseczek.
Dmitrij Pieskow powiedział, oczywiście ten przykład jest ważny, ale w przypadku prezydenta nie można zapominać, że osobom, które się z nim spotykają, zapewniany jest odpowiedni poziom bezpieczeństwa epidemiologicznego. Nie można tego przyrównać do niekontrolowanej masowej komunikacji. O środkach bezpieczeństwa epidemiologicznego, jakie podjęto w związku z wizytą Władimira Putina w mieście Sarow, jednak Dmitrij Pieskow nie wspomniał. Kolejną informacją, jaką chciałam się z Państwem podzielić, będzie informacja dotycząca w jakimś aspekcie sytuacji ekonomicznej Rosjan. Zatytułowałam ją Rosjanie toną w długach. Gazeta Izwiestia podaje bowiem, że na dzień 1 października 2020 roku w Rosji było 4 miliony osób, które miały więcej niż 4 kredyty. Jest zauważalny wzrost o 14% właśnie takich osób w stosunku do sytuacji, do okresu sprzed pandemii koronawirusa, czyli wzrosło o 14% liczba osób, które posiadają więcej niż 4 kredyty bądź pożyczki. Wzrosła również liczba osób, które posiadają 3 kredyty bądź pożyczki, ale ten wzrost był mniejszy, bo o 4,5%. Na tę sytuację składa się przede wszystkim rekordowo niskie oprocentowanie kredytów hipotecznych w Rosji. Jednakże banki wspominają już, że wdrażana jest zaostrzona polityka kredytowa. Kolejna ważna informacja, z którą myślę warto się z Państwem podzielić, ponieważ dotyczy ona również naszych polskich interesów, jest informacją dotyczącą gazociągu Nord Stream 2. Jak podaje wiele rosyjskich portali internetowych, informacyjnych, budowa gazociągu Nord Stream 2 ma być wznowiona w grudniu tego roku. Tak ponoć donosi operator spółki Nord Stream 2. Mówią tak, tak, możemy to potwierdzić. W tym roku planujemy wznowić układanie rur statkiem zakotwiczonym w wyłącznej strefie ekonomicznej Niemiec. Warto przypomnieć, że budowa gazociągu Nord Stream 2 została wstrzymana w 2019 roku po sankcjach ze strony Stanów Zjednoczonych. Gazociąg był wówczas już gotowy w 90%. Na koniec chciałabym Państwu powiedzieć o wydarzeniu, które miało miejsce wczoraj, 27 listopada, bowiem w Europarlamencie wystąpili rosyjscy opozycjoniści, rekrutujący się z tak zwanej opozycji antysystemowej, czyli tej, która walczy z reżimem Putina, nie jest opozycją przy władzy, tylko opozycją wobec rosyjskiej elity rządzącej. Najważniejszą osobą był oczywiście główny polityk opozycyjny Rosji, czyli Aleksiej Navalny. Polityk, który stał się w ostatnich miesiącach również postacią o takiej randze międzynarodowej ze względu na informacje, które dochodziły o stanie jego zdrowia. Aleksiej Navalny został otruty w sierpniu tego roku substancją z grupy nowiczoków, substancją, która jest zakazana przez organizację do walki z bronią chemiczną. I de facto jakby walka o jego życie toczyła się głównie w Niemczech, gdzie był przetransportowany. Dziś jest rehabilitowany dalej w Berlinie. Aleksiej Navalny, jak i Władimir Miłow, Władimir Kara-Murza, znane postacie z tego kręgu rosyjskiej opozycji antysystemowej, oraz Ilya Yashin, również bliski, no, może nie współpracownik na polu politycznym, ale jednak współpracownik Aleksieja Nawalnego, znany również z tego, że w 2017 roku został szefem deputowanych jednego z rejonów Rosji. Wystąpili w Europarlamencie i mieli wypowiedzieć się na temat tego, jaką strategię powinna przyjąć Unia Europejska w kontaktach z Federacją Rosyjską. Na początek wypowiadał się Aleksiej Navalny. Aleksiej Navalny wspomniał o tym, że warto, by Unia Europejska wzięła pod uwagę i rozróżniała dwie kwestie. To znaczy z jednej strony relacje czy strategia kontaktów z Rosjanami, ze społeczeństwem rosyjskim i czym innym mają być kontakty z elitą władzy. Opozycjonista wspomniał, że obecnie najważniejszym wydarzeniem, które może zmienić kształt rosyjskiej polityki wewnętrznej, ale też międzynarodowej, są wybory parlamentarne w Rosji, które odbędą się w 2021 roku, wybory do Dumy Państwowej. Aleksiej Navalny zaznaczył, że z dużym prawdopodobieństwem niedopuszczeni do tych wyborów zostaną kandydaci niezależni, ugrupowania niezależnych środowisk zapewne nie zostaną zarejestrowane i dopuszczone do udziału w tych wyborach. Zasugerował, że w związku z takim obrotem sprawy Unia Europejska powinna nie uznawać ważności tych wyborów w Rosji. To był jeden punkt, o którym mówił. Druga kwestia, którą opozycjonista poruszał, dotyczyła sankcji wobec Rosji w związku właśnie z jego otruciem. I opozycjonista stwierdził, że najważniejszym elementem to są dobrze jakby określone sankcje wymierzone w konkretnych ludzi z otoczenia prezydenta, ale to nie mogą być przypadkowe osoby, które nie mają żadnych związków z Zachodem, tylko to muszą być osoby, które posiadają swoje nieruchomości, konta bankowe za granicą, bo tylko wtedy takie sankcje będą istotne i dotkliwe dla tych osób. Aleksiej Navalny zaznaczył, że To, co jest głównym motywem rosyjskiej elity politycznej, co zmusza ją niejako do fałszowania wyborów, do likwidowania osób, które traktowane są jako zagrożenie dla pozycji interesów rosyjskiej elity politycznej, są pieniądze. Więc Unia Europejska powinna uderzyć w realne pieniądze ludzi znajdujących się w kręgu rosyjskiej elity politycznej czy współpracującej, znajdującej się blisko niej elity biznesowej. Powiedział, że dopóki jachty jednego z najważniejszych biznesmenów, oligarchów rosyjskich, Usmanowa, będą znajdować się w portach głównych miast europejskich, dopóty rosyjska elita rządząca nie będzie brała sankcji europejskich na poważnie. Trzeba uderzyć w te interesy rosyjskich oligarchów i to będzie najlepsza odpowiedź na wszelkie działania Rosji, które są niezgodne z obowiązującym prawem międzynarodowym. Aleksiej Navalny stwierdził, że również takie sankcje spotkałyby się z aprobatą społeczeństwa rosyjskiego. Do kwestii sankcji nawiązał również Ilya Yashin. Ważnym punktem, o którym jakby powiedział Yashin, jest kwestia sankcji ekonomicznych, że one są niepożądane. Nałożenie sankcji ekonomicznych na Federację Rosyjską odbiło się by również negatywnie na społeczeństwie rosyjskim, które dotkliwie również odczułoby skutki tych sankcji. Sankcje powinny być wymierzone właśnie w konkretne osoby, bo w przeciwnym razie, w przypadku właśnie takich sankcji ekonomicznych ogólnorosyjskich, rosyjska propaganda kremlowska będzie miała taki, można powiedzieć, dobry argument, żeby pokazać rosyjskiemu społeczeństwu, że Zachód, tak jak już to jest powtarzane w rosyjskiej narracji politycznej, że Zachód jest głównym wrogiem Rosji, jest wrogiem rosyjskich interesów, ale także interesów rosyjskiego społeczeństwa. Także to tyle, co chciałam dzisiaj Państwu powiedzieć krótko na temat najważniejszych informacji, które w ostatnich dniach pojawiły się w rosyjskich mediach internetowych. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.